Że się tak jak traci się 10 tysięcy kilometrów, 10 kilometrów w powietrzu, tam jest rzadkie ciśnienie, to jest tak jakby człowiek wszedł na czubek Mount Everest, prawda?
Lot lotu. Pozdrawiamy 767 375.
Także oni pompują samolot, ten samolot można sobie wyobrazić jako balon.
Aktualnie kołujemy po pasie w Toronto.
Prawda?
Ale w momencie, kiedy traci,
Tak jak balon jest do dziury, już, prawda, ten samolot straci tak jakby, on dalej będzie...
zachował kształt samolotu i tak dalej, ale po prostu wyrówna się ciśnienie prawie do tego zewnętrznego.
Tak, tak, ale dokładnie. I on wtedy nie będzie miał takiej wytrzymałości, prawda, że nie może na przykład takich przeciążeń przechodzić. Dlatego jak coś takiego się dzieje, to...
Ale tu już nie, tu już bez kółeczka. Tu już nóżki.
Czego mam ten warning? Jak straż pożarna. <laughs>
No, chłopaki, nie kręćcie tak kierownicą za mocno.
Mamo, ratuj!
Kierownicę prosto.
Poszedł w pomidory.
Ale nie przez pole, nie przez pole.
Prosto kierownicę. Prosto kierownicę, dopóki się nie wzniesiecie w górę. Pedałami się kieruje.
No tak.
A macie ochotę kiedyś się wznieść w górę?
No, jeszcze 20 okrętów.
Rotate!
Okay, rotate. Easy. Okay.
Był taki pomysł, żeby to postawić w domu, ale niestety okazało się, że jest odrobinę za drogi. Ciut. No i widzisz, jest rysa, ty cholero jasna tutaj. No teraz zupełnie inna sprawa. Bardzo gorąco.
Poczekaj. Teraz.
Pozdrawiamy bardzo gorąco z Centrum Symulacji Lotów z Vancouver. Jak zwykle, co 2 lata gościmy. Pozdrawiamy.
Jezu, super sprawa, tylko że...
Aniu, co się stało?
A tak się zagadaliśmy, słuchaj, z Markiem, że się akumulator rozładował. <laughs> Nie wyciągnął kluczyków ze stacyjki, nie wyciągnął. Maro,
No tak, w takim... Ale widziałeś, jak mu zarysowali samochodzik?
Ja cię kręcę.
gdzie?
Ja cię kręcę.
Ale to gdzie mu zarysowali?
No to jest specjalnie na złość zrobione.
Kluczem.
O, fuck. Mam nadzieję, że to nie na naszym koncercie.
Oh. No pewnie nie.
Tam się zobacz. Na ekranie.
Leci, leci.
Lady, of the tremors I'm afraid I disgust you. I feel the power to cut the truth in two. Why do you think I did not on this little love? Like I kissed you, plans of escape in my mind. Please let me bring back these gifts of mine to the woman. I shine on my back is a slept and blue. You didn't leave it all. You made an even call. Barely released the stars. Tears between the scars.
Tam czekali.
Contender, I'm your lone shark of bliss.
Widać ogień.
This dream you on erupting explosions.
Znaczy nie ogień, tylko rękę. Chyba tak będzie lepiej.
Need to be alone. Heal this bleeding stone.
Ale od razu się zresztą 20 jednostek, zobacz.
Now smell the rain of London, it still insists that we beg for purity.
Z każdej strony. 8.
As if we are.
Olimpiada. Vancouver zbliża się wielkimi krokami. Jeszcze tylko 2 dni.
Przemo, gdzie jedziemy?
Edmonton.
Edmonton, Alberta.
Alberta, tak jest.
Nowy stan, nowe wyzwania.
Prowincja.
A co mówi?
Jak mi jeszcze tą rękę złamiesz na przykład, do tego, że jest poparzona, to by...
Zobaczcie.
Naczynia umyłeś, ojciec?
Krokodyl.
Patrz, nie umyłeś.
To jest bardzo ważna informacja. Powiedz, Jacek, co było w tym hotelu?
Tak, pierwszy raz w życiu spotkałem hotel, w którym była kartka napisana za nieumycie naczyń, za nieposprzątanie zlewu, niesprzątnięcie lodówki oraz kuchni $25 kary.
Wszystko zobaczyliśmy.
Więc kurde rano, rękawki i... Dobrze, że nie kazali nam pościeli zmienić jeszcze i wyprać.
I okien pomyć.
No nie? A ty nie umyłaś okien, Aniu? To $100 kary jest.
Ja umyłam, jeszcze im ciasto zrobiłam na wyjście.
Bardzo dobrze.
Po prostu jazda na maksa, słuchajcie.
Czyli żeby nie przesadzać.
Ze względu na brak materiału filmowego proszę o aktywność.
Aktywnie przemeblowuję, jak zwykle wszystko.
Ja już jestem zdrowa, mam ręce posmarowane, już nie mam poparzonych rąk.
O, Krzysiu tanecznym krokiem idzie na śniadanko.
Czy ty wziąłeś pieniądze? Czy ty masz, mój męż, jakieś pieniądze? Czy wszystko przehulałeś na te filmy?
Nie, przegrałem w kasynie, kochanie. W Las Vegas.
Tak mówią, tak prasa donosi, ale ja wiem.
Jacek.
Nie filmuj mnie, nieogolony jestem dzisiaj w ogóle.
O, poczekaj, bo sprawdzę filtr, czy dobrze pokazuje, dobrze.
Bardzo dobrze.
Ale ty wiesz, że już się zsiwiałeś na tej brodzie?
No wiem, proszę pana. A ktoś zamknie pojazd? Słuchajcie, czy tak zostawiamy to wszystko?
Zostawiamy.
Zamknięte jest, dobrze.
Słuchaj, Viagry jeszcze nie używałem, aczkolwiek bardzo mnie interesuje, co się dzieje, jak się zażyje. I chyba trzeba raz spróbować.
Przemek ci opowie.
Jeszcze nie potrzebuję tych środków. Na razie wszystko tak.
U mnie też wszystko tak. Jolka mi doniosła, że szukając dla siebie śniadanka, znalazła French toast. Francuskie toasty od rana? Bez sensu. <laughs>
Tak właśnie było, ale zamówię.
Pokaż. Na razie niech inni zamówią. Dzień dobry, panie Jacku. Czy pan naprawdę jest bankrutem? Tak, oczywiście. Pada odpowiedź.
Tak, zadzwoniła do mnie pani z gazety, a jeszcze SMS-a wysłała, a nie, mam w telefon w samochodzie. I pani z gazety się mnie pyta, czy ten klub to jest na pewno zamknięty, czy pan to jeszcze prowadzi tę firmę? A co to za pytania? Jeszcze SMS-a przysłała rano, czy spółka na Królewskiej to jeszcze jest, funkcjonuje, czy jest zamknięta? Więc skąd ona ma w ogóle te informacje? Pani z twojego imperium. A da, o stosunki z Michałem Wiśniewskim, czy są dobre, tak? Czy są stosunki z Michałem Wiśniewskim, w ogóle pytała. Których nie ma.
Stosunkowo ten.
Kraju za oceanem.
Że mam dobre stosunki, ale nie z Michałem Wiśniewskim.
To było chyba by ci nikt jakiś, wiesz, tam się chciałoby ci takie trasy.
Wczoraj miałem wyjątkowo dobre stosunki.
Zresztą masz nagrane. Do ciebie przyjdę nago do łóżka.
Że ktoś tam na górze wie, ile potrzebuje.
Będziesz miała króliczka, o którym śniłaś.
Wiesz, każdy z nas by miał
No teraz pokaż, podaj dalej.
Ty uważaj, bo Piotrek Rubik zrezygnuje z trasy za chwilę.
No już uprzedzałem go, <laughs> że nasza trasa trochę się różni od tej, którą on będzie odbywał.
No.
Piękna amerykańska blondyneczka.
Z wąsami.
Postawić ci drinka? Taki French toast?
Ty wyglądasz jak Doda za 10 lat. Wygląda jak Doda za 10 lat.
O Jezu. Tylko jeszcze torebki Vuitton ci brakuje.